Poświęcenie, Bartłomiej Janosz.
Za każdym razem, kiedy pojawia się możliwość tutaj w Toastmasterze wystąpienia przed wami, czy to w konkursie gorących pytań, czy to w rozgrzewce, moje serce bije właśnie w taki sposób. Dodatkowo w moim ciele zachodzi taki dziwny proces. Tak jakby moja osobowość dzieliła się na dwie strony. Stronę prawą, brawurową, gotową do akcji, z hasłem na ustach: kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije! Oraz stronę lewą, wylęknioną, pełną strachu, mówiącą: siedź, ani się nie rusz, zbłaźnisz się. I to trochę tak jak na tych kreskówkach, gdzie na prawym ramieniu jest diabeł i mówi: no dalej, chyba nie wymiękniesz, synku! Rzucając równocześnie widłami. Gdzie na lewym ramieniu siedzi anioł, odbija to harfą i mówi: ani się waż. Pamiętasz, co stało się ostatnim razem, kiedy posłuchałeś tego popaprańca? Tyle, że tutaj konflikt nie odbywa się w materii moralności, a bardziej w materii poświęcenia. I poświęcenie będzie właśnie tematem mojej mowy. Na trzech przykładach będę chciał pokazać, jakie poświęcenie gra w zasadzie rolę, że jest główną składową sukcesu i naszego rozwoju. A więc wróćmy do pierwszego przykładu, który już zapoczątkowałem. Toastmaster. Toastmaster staje na scenie, rozpoczyna sekcję gorących pytań i wtedy lewa moja strona przejmuje kontrolę nad moim ciałem. Moje serce zaczyna pompować adrenalinę i kortyzol, który powoli unieruchamiają moje ciało. Natomiast prawa strona dokładnie wie, co się tutaj dzieje. Podrywa moją prawą rękę do góry, zanim zdążę zareagować. Moje nogi jeszcze zanim nie zwiotczały, prostuje je. Uff. Teraz nie ma wyjścia. Muszę już pójść, stanąć przed wami i coś powiedzieć. Krótki marsz rozrzedza moją krew, stoję przed wami i wcale nie jest prościej, jest gorzej. W głowie mam pustą kartkę, moja śledziona się skręca, ale wtedy pff, prawa strona, ona wie, co się tu święci. Mówi mi: wyprostuj się, uśmiechnij się i z pewnością w głowie, w głosie powiedz pierwsze zdanie. I w taki oto sposób próbuję rozpocząć mocno swoją przemowę, troszkę oszukując zarówno państwa, jak i siebie, że tego stresu nie ma. Jego jest mnóstwo w środku. I potem raz w lepszym, raz w gorszym stylu dopływam do brzegu swojego przemówienia, do bezpiecznego portu, którym jest to oto krzesło, z którego początkowo wstałem. Drugą taką rzeczywistością jest kulturystyka, a więc puh!
Aby zawodnik mógł zaprezentować się jak prawdziwy Achilles czy Herkules, musi się mnóstwo poświęcić.
Kurczak, ryż, kreatyna!
To nie jest proste zjeść trzy piersi z kurczaka, dwa woreczki ryżu i przepić to wszystko szejkiem białkowym na samo tylko śniadanie. Taki kulturysta musi też odmawiać alkoholu, regularnie trenować, znosić ból pękających mięśni i dużo spać. Taką trzecią rzeczywistością, którą chciałbym poruszyć a konto poświęcenia, jest być może rzeczywistość najważniejsza dla nas jako ludzi, czyli budowanie relacji. Bardzo marzę o tym, żeby kiedyś na starość porozmawiać z jednym z wielu moich wnucząt w taki oto sposób.
Dziadku, jak to w zasadzie jest, że ty i babcia po trzydziestu latach związku wciąż się kochacie i chyba będzie tak już do grobowej deski?
Wnusiu, posłuchaj. Ja i babcia. Moment. Moment, co ja mówiłem? Wybaczcie, musimy się cofnąć o jakieś tak mniej więcej tak rok, dwa, trzy. Do momentu, w którym lepiej władałem pamięcią. O! Kruca fuks! Jest luks! A więc, wnusiu, ja i twoja babcia zauważyliśmy na bardzo początkowym etapie coś, co chyba sala się ze mną zgodzi, że no, ile w zasadzie znacie szczęśliwych małżeństw? No, malutko. Tak może na palcach jednej ręki by można było wymienić. A więc ja i babcia postanowiliśmy wziąć się za to na poważnie od samego początku. Nie szczędzić poświęceń. No i na przykład, wnusiu, musisz wiedzieć, twoja babcia jest bardzo wrażliwa. Dziadziuś z kolei mało ugodowy i bardzo brawurowy. Kiedyś, wnusiu, zrobiłem ci takie sportowe saneczki i podpiąłem do nich Bernardyna sąsiada. Ale był przypał. Uff. Natomiast, wnusiu, nie zamiataliśmy spraw pod dywan. O! Kruca fuks! O! Żeby nie urosły do rozmiarów, w których mogłyby rozsadzić chałupę. I wnusiu, zostawię cię może z takimi trzema cytatami. Per aspera ad astram. Przez ciernie do gwiazd. No pain, no glory. Zaraz. Co to znaczyło? A! Nie ma chwały bez bólu? Chyba jakoś tak. Oraz wnusiu, co cię nie zabije, to cię wzmocni, aczkolwiek to jest chyba ściema, bo ten przeklęty reumatyzm mnie kiedyś wykończy. No, wnusiu, to może tyle. Ja już powolutku wracam.
I na tych trzech przykładach, drodzy Państwo, chciałem pokazać rolę poświęcenia. A więc troszkę na własnym przykładzie, na Toastmasterze. Proszę mi wierzyć, za każdym razem, kiedy muszę przed Wami wystąpić, skręca mi się to wszystko, jest mega ciężko. Natomiast z każdym kolejnym razem jest mi dużo prościej, dużo swobodniej czuję się na scenie i sprawia mi to coraz większą frajdę. Natomiast puh! Kulturysta nie jest w stanie na pierwszym razie podnieść ciężaru stukilogramowego. Za to trening jeden, drugi, trzeci, następny po roku staje się to dużo bardziej możliwe. Jeżeli zaś chodzi o relacje, no to tutaj chyba każdy się zgodzi, nie jest to łatwy kawałek chleba do zgryzienia. I sztuką do budowania pięknej relacji jest ciągłe wychodzenie ze strefy komfortu. Swoje przemówienie chciałbym zakończyć takimi dwoma cytatami powiedzianymi przez Jordana Petersona, znanego kanadyjskiego psychologa klinicznego, który w książce dwanaście zasad życia powiedział, że komfort zabija duszę. Z kolei w cyklu swoich filmów poświęconych stricte dla mężczyzn, Dragons, Monsters and Men, powiedział, że miarą dojrzałości jest gotowość do dokonywania poświęceń. Dziękuję.